Nie, nie mam miejsca w te... A nie, mam miejsce w telefonie. I jeszcze jedna teoria, yy, że to jest po prostu... Tu jest, się kręci gdzieś jakiś duch tej osoby, która miała zrobić zakupy i wrócić do domu na czas i tu się kręci gdzieś jej duch i ten, i ten las jest nawiedzony.
Tak, duchy, duchy. Au.
I on, i, i nie wiem, kurczę co. Jeśli, jeśli nie kupisz yy, wszystkiego z listy zakupów, no nie, którą dała ci żona lub mąż, lub mama, lub tata, lub wujek, czy ktoś tam, kogo tam masz, to wtedy ten duch cię nawiedzi.
Ja pierdolę.
Duch listy zakupów cię nawiedzi w nocy. I już, już nie będziesz móc kupić masła.
Owijasz go wokół palca. <laughs>
Ja mówię, ten las jest nawiedzony.
Owinęłam cię wokół palca.
Nie, kto, kto nie zrobi, kto nie zrobi yy, wszystkich zakupów, tego nawiedzi duch zakupów. Ja mówię, to jest duch zakupów. On nawiedza, on was nawiedza i wam podpierdala te zakupy z listy, <laughs> z tej listy, z lodówki, jeśli nie kupicie wszystkich rzeczy.
No.
A jego nie obchodzi to, że tych rzeczy nie ma już w sklepie.
No.